Witam serdecznie słuchaczy. Kosmiczna świadomość. Jak powstał mit Jezusa? Jak powstało chrześcijaństwo? Ta świadomość pragnie przypomnieć Wam, że historia Jezusa, pierwsze słowo pisane, było tym, co zostało zapisane około 80 lat po jego istnieniu na tej płaszczyźnie, że pragnie również poinformować Was, że kompozyt znany jako istota Jezus był tym, który został złożony z różnych informacji. Ta świadomość wskazuje, że zasadniczo za Konstantyna koncepcja religii katolickiej lub uniwersalnej katolickiej w znaczeniu uniwersalnym, oficjalnej religii rzymskiej, jako takiej, która była złożeniem różnych pism religijnych, które zostały zebrane razem, aby stworzyć to, co jest znane jako religia chrześcijańska. Że wiele pism zostało zebranych z różnych źródeł, wniesionych do tych ksiąg Biblii i zawartych w nich. Ewolucja Biblii. Ta świadomość sugeruje, że istnieje książka Lloyda Grahama zatytułowana Oszustwa i mity w Biblii, że księga ta sięga początków historii, które zostały opowiedziane w Starym Testamencie, zwłaszcza w Starym Testamencie, które były brane dosłownie, w wielu przypadkach słowo w słowo lub pojęcie pojęcia z wcześniejszych pism. Na przykład historia Noego i jego czterech synów została zaczerpnięta z pism, które na długo poprzedzały historię ze Starego Testamentu i które używały terminów i imion dla synów, które były identyczne z tymi opisanymi w Starym Testamencie. Ta świadomość wskazuje, że historia Mojżesza została skradziona z syryjskiego mitu, który pojawił się w związku z bytem o nazwie Misis. Ta świadomość wskazuje, że duża liczba opowieści w Starym Testamencie była po prostu wynikiem prób stworzenia przez hebrajskich kapłanów zestawu mitów i opowieści, dzięki którym mogli zorganizować własną religię, własną filozofię, aby stworzyć bardziej spójne społeczeństwo w tamtych czasach. Ta świadomość wskazuje, że prace Lloyda Grahama są głęboko zaangażowane w odnalezienie tych wcześniejszych historii z Babilonu, który był źródłem opowieści o ogrodzie Eden, poprzez syryjskie i inne kultury oraz indyjskie zapisy i opowieści o Indiach.
Ta świadomość wskazuje, że nawet Nowy Testament składa się z wzorców związanych z historiami zaczerpniętymi z wcześniejszych źródeł, takich jak Zoroastrian, Mitrian, Krishna, buddyzm, Egipcjan i inne, w których wiele wersetów dosłownie parafrażuje wcześniejsze pisma i wiele innych przypisywanych historii Jezusa zostały wyjęte bezpośrednio z tych innych pism. Historia Jezusa przy studni, zaczerpnięta z wcześniejszych pism. Ta świadomość wskazuje, że ważne jest, aby jednostki zdały sobie sprawę, że pochodzenie Biblii nie pochodzi z pióra Bożego, ale pochodzi z wcześniejszych pism w różnych kulturach i narodach w czasie, gdy ci hebrajscy kapłani łączyli to dzieło. Ta świadomość wskazuje, że te kraje, które zostały splagiatowane, zostały następnie oznaczone jako pogańskie narody, których filozofia była pogańska, ale stało się to dopiero po tym, jak ich historie zostały skradzione. Jak symbole wpływają na byty. Ta świadomość wskazuje, że przez większość tego poprzedniego, 2000 okresu ery ryb, istoty stały się bardziej skłonne do otwartej i płytkiej interpretacji historii za dobrą monetę, zamiast głębiej patrzeć na ukryte znaczenia. Pojawienie się psychologii przywróciło znaczenie symbolizmu, ponieważ w trosce Freuda o stan snu podkreślano znaczenie symboli, a gdy symbole zaczęły nabierać znaczenia, istoty zaczęły rozpoznawać symbolizm na innych poziomach, które zostały wcześniej zignorowane lub zapomniane. Ta świadomość wskazuje jednak, że w przeszłości w tajnych szkołach większość nacisku kładziono na symbolikę, a nie na racjonalne wiadomości. Ta świadomość wskazuje, że rytuały, które zostały spisane w kościołach, zwłaszcza w kościele katolickim, są w rzeczywistości symboliką. Ukłon kolana przy ołtarzu i różne rytuały, które mają miejsce, mają pewne znaczenie symboliczne i ta symbolika jest tym, co podświadomość rozumie lepiej niż umysł racjonalny. Ta świadomość wskazuje, że jeśli istoty nie mogą i nie otrzymują szkolenia lub nauczania w znaczeniu symboli, stają się ofiarami tych, którzy rozumieją moc i kontrolę dostępną poprzez manipulację symbolami. Jak powstał mit Jezusa?
Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę, że Jezus był połączeniem różnych bytów, a imię zostało wybrane kilkaset lat później na Soborze Nicejskim, gdzie byt Konstantyn nakazał zebrać się różnym sektom religijnym i stworzyć jedną religię dla Rzymu, religię uniwersalną, która obejmowała wszystkie aspekty różnych religii, tak aby wszyscy mogli ją zaakceptować i podpisać się pod nią. Wpływ Apoloniusza z Tyeni. Ta istota Apoloniusz z Tyeni jest centralną postacią pewnego zakonu religijnego, który panował w tym czasie w Rzymie, a jego życie zostało włączone do świętej religii rzymskiej lub katolickiej wersji chrześcijańskiego eposu, który stał się oficjalną religią rzymską w około 300 roku nowej ery. Ta świadomość wskazuje, że ta energia Apoloniusza została włączona, były też energie kilku innych duchowych przywódców rzymskich sekt religijnych, których historie również zostały sprowadzone oraz były te duchowe osobowości lub bóstwa z innych rzymskich zakonów religijnych, z których pochodziły historie lub mity religijne innej kultury. Na przykład Kryszna z Indii był jednym z kultów i grup religijnych w Rzymie, a jego historia połączyła się z historią Apoloniusza z Tyeni. Opowieść o Krysznie jako tej istocie, która przyszła na ziemię zrodzoną z dziewicy i próbowała ocalić ludzi od błędu i grzechu, ale która została powieszona za swoje wysiłki. Ta świadomość wskazuje, że zostało to włączone do historii Jezusa, a historia Apoloniusza była również częścią tej historii, a także były istoty, których religia polegała na czczeniu słońca, gdzie było słońce i 12 domów lub znaków, a ci czciciele słońca mieli swoją historię o Jezusie, w której Bóg Słońca miał 12 uczniów, a tych 12 uczniów oczywiście odzwierciedlało 12 znaków tych, którzy byli czcicielami słońca w Rzymie. To była oczywiście religia astrologiczna. Kompozyt znany jako Jezus. Ta świadomość wskazuje, że połączenie wielu różnych rzymskich zakonów lub organizacji religijnych, różnych sekt religijnych, tworzących kompozycję, w której centralnym bohaterskim charakterem był Syn Boży, mający 12 uczniów, narodzony z dziewicy, której intencją i celem miał pomóc ocalić ludzkość, a za jego wysiłki istota została zabita i powieszona na krzyżu. Istota ta ma również pewne cudowne moce, w tym te, które mogą uzdrawiać dotykiem, wskrzeszać z martwych lub przechodzić w stany zawieszonej animacji, jak to demonstrowali niektórzy mistrzowie Indii w różnych okresach historii.
Kościół katolicki próbował zniszczyć Jezusa i jego rodzinę. Tak więc jeden aspekt tego złożonego, znanego jako Jezus, przeniósł się na zachód do Indii II do Kaszmiru i został odnotowany jako istota znana jako Jezus i żyła tam do dojrzałego wieku. Inny aspekt tej kompozycji przeniósł się na wschód wraz ze świętą rodziną i Maria Magdalena urodziła dziecko. Ta świadomość wskazuje, że była to znana jako święta rodzina, którą Kościół katolicki dołożył wszelkich starań, aby wykorzenić i zniszczyć oraz usunąć wszelkie ślady informacji otaczającej tę istotę, a którą templariusze dołożyli wszelkich starań, aby zachować, promować i kontynuować tę świętą linię krwi, nawet do punktu, w którym kilkaset lat później, zabierając świętą rodzinę, potomków świętej rodziny do Nowego Świata, przez Nową Fundlandię i do tego, co później nazwano Stany Zjednoczone. Ta świadomość wskazuje, że w tym sensie istota, która przyczyniła się do powstania kompozycji znanej jako Jezus, udała się na zachód, podczas gdy inna istota, która przyczyniła się do powstania kompozycji znanej jako Jezus, skierowała się na wschód. Ta świadomość wskazuje, że były oczywiście jeszcze inne. Ta świadomość wskazuje, że próba omówienia historii Jezusa w tradycyjny sposób otwiera puszkę Pandory rozbieżności, kiedy zbliżasz się lub szukasz prawdy w tej sprawie, ponieważ Jezus z Biblii, będąc złożeniem wielu różnych bytów lub kilku różnych podmiotów, to nie jest prawdziwa historia. Nowy porządek świata również tworzy mitycznego Chrystusa. Jest to wytwór mitu, na którym mieszkańcy Rzymu mogą się skoncentrować, podobnie jak obecnie jest tworzony przez wysiłki nowego porządku świata w celu ustanowienia nowego porządku religijnego, religii jednego świata, którą wszystkie istoty mogą używać jako swego rodzaju kompromisu, dzięki któremu z czasem istota znana jako Chrystus w mitologii chrześcijańskiej, a istota znana jako Mahomet i istoty religii wschodnich, od Badi przez Konfucjusza po różnych przywódców religijnych różnych religii świata częściowo reprezentowany w nowym kompozycie. To, czy będzie to kulminacja istnienia istoty znanej jako Antychryst dla niektórych, czy nowego Mesjasza dla innych, wciąż pozostaje do ustalenia, ale jest to bardzo podobne do akcji, jaką jest próba zjednoczenia wszystkich religii.
Ta świadomość wskazuje, że to, co wydarzyło się w Rzymie, było politycznym wysiłkiem Konstantyna, by zebrać energię skonfliktowanych grup religijnych i zjednoczyć je, aby powstrzymać wojny i walki między tymi grupami, które rozdzierały Rzym. Działanie Konstantyna polegało na tym, że poinformował przywódców religijnych różnych walczących sekt w Rzymie, że jeśli nie połączą się i nie przyłączą się do jakiejś religii kompromisowej, ich religia nie zostanie uznana ani legalna w Rzymie, a zatem większość z nich, którzy przybyli i dołożyli wszelkich starań, aby oddać swój szczególny dogmat i wartości religijne oraz swoje bóstwo w kompromis, który powstał, który stał się świętą religią rzymskokatolicką, katolicki, czyli uniwersalny. Ta świadomość wskazuje, że w tym działaniu istoty te nie były w pełni usatysfakcjonowane. Nikt nie był w pełni usatysfakcjonowany, ale każdy wniósł część swojej religii i mogli czuć się pewni, że ich religia zostanie zachowana, pogrzebana w religii chrześcijańskiej. Imię Jezus zostało wybrane jako imię bohatera lub centralny element religii, ponieważ oznaczało ani on, ani ona. To było neutralne słowo. Rozważano wiele imion, w tym Zeusa. Byli tacy, którzy proponowali imię Zeus, ale wielu sprzeciwiało się, ponieważ Zeus był greckim bogiem, a Rzymianie nie chcieli mieć nic wspólnego z greckimi bogami. Dlatego starali się znaleźć imię rzymskie lub imię neutralne, którego Rzym mógłby używać jako własnego boga, a imię, które ostatecznie wyszło na pierwszy plan, to imię Jezus lub Jesus, wymawiane Hejsu, i był to hebrajski termin, który oznaczał ani on, ani ona. To było neutralne. Dalszym imieniem Chrystusa było pierwotnie Christos. Jesus, Christos mieli na myśli przejrzystego, oświeconego lub Jezusa oświeconego. Istota Chrystusowa była tradycyjnie rozpoznawana na długo przed tym czasem. Grek miał postać, która nazywała się Chrestus, a Chrestus lub Krest oznaczało wysokość lub szczyt i istniały różne inne rodzaje Chrystusów. Przed Jezusem było wielu Chrystusów.
W pewnych kulturach istniał czarny Chrystus lub Chrystus, a inne miały swoją wersję Chrystusowego. W Indiach był znany jako Krishna. Ta świadomość wskazuje, że Krishna jest indyjską wersją istoty Chrystusowej. Przed Jezusem było wielu Chrystusów. Termin ten był używany nawet w Atlantydzie, a zatem, kiedy szukano dalszego określenia określającego ich nowy składnik w nowej religii Rzymu, koncept Jezusa Chrystusa, Jezus Chrystus był wynikiem i większość istot mogła zaakceptować to, ponieważ nie byli wrogo nastawieni do żadnej z tych kadencji. Wartość mitu jest prawdziwa, ale historycznie jest fałszywa. Wartość mitu jest absolutnie realna, a jego wpływ na istoty jest absolutnie realny, ale aspekty historyczne zostały zniekształcone tak, że kiedy ludzie mówią o całunie, który okrywał Jezusa, nawet gdyby był to prawdziwy całun, mógł faktycznie być całunem, który okrywał kogoś innego, być może Apoloniusza lub inną istotę, która umarła na krzyżu w towarzystwie tysięcy innych, którzy zginęli na krzyżu w tym czasie. Ta świadomość wskazuje, że istniała oczywiście istota o imieniu Jezus, która pochodziła z Nazaretu. Żyła na obszarze Nazaretu, a zatem istniała istota Jezus z Nazaretu, która była jedną z różnych istot w tej kompozycji, ale wiele informacji przypisywanych temu kompozytowi dotyczyło innych bytów, Apoloniusza stajeni z jednej strony, Krishny z drugiej, a Boga Słońca. Rzymskich czcicieli Słońca Heliosa z trzeciej. Ta świadomość wskazuje, że zdaje sobie sprawę, że dla wielu ludzi jest to niezwykle zagmatwane. Nie oczekuje, że byty w pełni to zrozumieją, ani nie obchodzi go, czy byty to zaakceptują. Ta świadomość poświęcona jest jedynie przekazywaniu prawdy takiej, jaką widzi w odpowiedzi na zadawane pytania. Cuda i historie biblijne pochodzą z wcześniejszych źródeł. Ta świadomość wskazuje na historię wody w studni i umyciu nóg, a uzdrowienie niewidomego można znaleźć we wcześniejszych pismach religijnych z innych źródeł, z innych kultur poprzedzających historię chrześcijańską. Zostały one udokumentowane we wcześniejszych pismach kulturowych z innych obszarów świata i zostały włączone do historii chrześcijańskiej jako część całkowitego kompozytu mitycznego stworzenia, które mogło służyć jako religia ludu rzymskiego. Jak Jezus przeżył ukrzyżowanie?
Ta świadomość wskazuje, że wydaje się, że historia Jezusa z Nazaretu, że istota ta miała zwolenników i była tą, która została ukrzyżowana na krzyżu, że istota Jezus z Nazaretu podczas swoich pobytów wiele się nauczyła, studiując nauki indyjskie. Ta istota nauczyła się na przykład sztuki poruszania się w zawieszonej animacji, a kiedy została ukrzyżowana, sprawiała wrażenie martwej, przechodząc w stan zawieszonej animacji. Gdy uznano, że nie żyje, został usunięty i złożony w grobie, a później wskrzeszony. Ta świadomość wskazuje, że jest to istota, która udała się z Marią Magdaleną w kierunku Francji i Anglii. Ta świadomość wskazuje, że istota stajenni udała się na zachód w kierunku Indii i wiele jego późniejszych doświadczeń przypisywano, wiązano z refleksjami historii Chrystusa, a zatem przypuszczano, że był Chrystusem. Ta świadomość wskazuje, że rozumiejąc, że każdy z tych podmiotów przyczynił się do historii Jezusa Chrystusa, można zobaczyć, jak może istnieć wiele różnych form dowodu na to, że historia Chrystusa rozwija się w różnych kierunkach. Ta świadomość wskazuje, że byłoby również możliwe, aby istoty prześledziły KRYSZ za pomocą pewnych form dowodów, sugerując, że Kryszna przeniósł się w czas znany jako era chrześcijańska, reinkarnował i był istotą Jezus Chrystus. Argument byłby taki: istnieje wielkie podobieństwo między Kryszną a Chrystusem, dlatego też, z powodu tych wydarzeń, oznaczałoby to, że Kryszna reinkarnował się i kontynuował swoją pracę w Ziemi Świętej w czasach wczesnego Rzymu. Ta świadomość wskazuje, że wydaje się to być pewnego rodzaju dowodem na to, że niektóre istoty zaakceptują i pogłębią wiarę, że Kryszna był wcześniejszą inkarnacją Jezusa Chrystusa, to znaczy, chyba że zrozumiano, że historia Jezusa była złożona, która zawierała informacje pochodzące z historii Jezusa z Nazaretu, informacje pochodzące z życia Apoloniusza z Tieni i innych wielkich nauczycieli, których studiowali ci, którzy stworzyli doktrynę chrześcijańską. Księga 16 ukrzyżowanych Zbawicieli świata, czyli chrześcijaństwo przed Chrystusem.
Ta świadomość wskazuje, że istnieje książka, którą jednostki powinny przestudiować, jeśli są tym bardziej zainteresowane. Jest ona zatytułowana 16 ukrzyżowanych Zbawicieli lub Chrześcijaństwo przed Chrystusem, coś w tym stylu. Ta świadomość wskazuje, że opowiada o różnych podobieństwach do historii chrześcijańskiej z wcześniejszych pism innych kultur, w których bohater tych wcześniejszych kultur i pism doświadczał lub dokonywał tego samego rodzaju działań, co późniejszy Jezus Chrystus w religii chrześcijańskiej, to aż do szczegółów, takich jak mycie nóg, uzdrawianie niewidomych i wskrzeszanie zmarłych, i podobne nauki do nauczania Jezusa, a także narodzin z dziewicy i powieszenia lub zabicia w inny sposób. Za ten wysiłek. Ta świadomość wskazuje, że paralela Kryszny jest tą, która zawiera najbardziej podobne doświadczenia, ale jest też wiele innych, w sumie 16 zbawicieli, których życie przypominało Jezusa, nawet w niektórych dokładnych sytuacjach. Świadomość omówiła obszar ostatniego tabu. Dlaczego ludzie akceptują religię bez większego pytania? Ta świadomość wskazuje, że obejmowała obszar, który wcześniej wymienił jako jeden z ostatnich obszarów tabu, omawiając chrześcijaństwo i religię. Ta świadomość wskazuje, że to zdumiewające, jak religia może się rozpocząć, rozwijać i stać się tak potężna. W pewnym momencie pieniądze stają się niezwykle ważne w religii, a kiedy pieniądze zaczynają nabierać swojego ekstremalnego znaczenia, kiedy religia jest dobrze finansowana przez naród, religia rozwija się bardzo szybko i staje się znacznie bardziej ugruntowana w sensie materialnym, i dlatego jej korzenie stają się mocne i rośnie nawet bez dokładnego zbadania. Koniec części pierwszej. Dziękuję za wysłuchanie.